Siema, z tej strony Alastorr, witam was w kolejnym odcinku z Lethal Company. Powiem tak, ten odcinek to jest kurwa istna pożoga. A raczej te odcinki. Musimy nazbierać teraz, musimy nazbierać sporo lutu, od razu mówię. To jest nasze zadanie na ten moment, nazbierać sporo lutu z tego, z tej planety. No tak. Ale jestem na tyle inteligentny, że sobie zabijam, zabieram H P. Ej, pierwszy raz gram tą mapę.
Będzie leciało.
Tak, będzie lecieć, ale to z moją latarką. O. Z czasem naprawdę nie wierzę. <laughs> Mati! <laughs> Ogólnie to... Ogólnie to... Ogólnie! Ja chciałem, chciałem powiedzieć, że
Ała!
<laughs> ale ci wpierdol spuścił z tego, co widzę.
Ała! Ała!
Ej, mamy problem. <laughs> Mamy problem. Potrzebujemy znaleźć fire escape, znaczy fire exit. Bo inaczej nie wejdziemy do środka, a my potrzebujemy zdobyć lód. Chodźcie, szukamy fire ex exit. Bo on by nie miał... A zachlapałeś tutaj!
Mordo, chodź mnie.
Weź wyłącz tą... Wyłącz muzykę, bo tu przyjdzie.
Slime jest.
O kurwa!
Jo pier...
<laughs> Jak wszyscy powychodzili od razu! Dobra, idziemy drugiego fire exita szukać. Wyszedł? On wyszedł?
Nie, jeszcze nie.
A to dobrze. Boże, jedyny już się przeraziłem. Znaczy, no gdybym, gdybyśmy mieli łopatę, to na pewno byśmy przeżyli.
Czemu?
No, łopatą by się go zdzieliło dwa razy, trzy razy i może byłoby git.
Dobra, idę na... I, i, radiowiec najpierw.
Ale nie, czekaj, czekaj. Kupujemy tobie później łop-, e, kupujemy nie, nie łopatę, tylko później kupujemy tobie mopa. Będziesz zmywał.
Dobra, dobra.
Debil.
Dobra, teraz silent. Kurwa! Głupio trochę. Tylko morda w kubeł.
I on myśli, myśli, że my nie żyjemy.
To dobrze. Wszedł. To debil.
Mam dwa, ale to jest tego.
Tam jest problem. Nie, tam to nie. Mietek! Mietek, nie sikaj. Dobra, idziemy! Mam klucz, idziemy Fire Escape'em.
<laughs> Myślałem, że on nie przeżył.
Kto, ja?
No.
Ej, pa- co?
Co?
Tam jest drugi main entrance, patrzcie!
Właśnie!
Gdzie?
No. Kliknij se prawym.
Tam!
Nie no dobra, jebać, idziemy Fire Escape'em, zbieramy rzeczy i spadamy. Bo bliżej mamy.
Weź poczekał! Ty byś to debilu wyłączył. My wchodzimy w Fire Escape'em na tamten twór.
Ja w kastracie.
Chcę być w
Gituwa! I tu jesteśmy bezpieczni. Ale te twoje muzyki to nas zabiją, przysięgam. O, serwerownia. Cicho! <laughs> Meanwhile, cicho.
Ty...
Ty!
Nie.
O cholera.
O kur...
Ty, jak my stąd...
Czy to Freddy Fazbear?
E, tam są jakieś... O kurwa mać. A gdzie jest w ogóle Mateusz? Od tego zacznijmy.
Nie wiem, idioty mniej.
E, tu coś biega na dole.
Dobra, poleciał bez nas.
Mateusz? Uciekł bez nas, czy jak?
Nie. Nie, autopilot.
Dupa, a do której godziny my musimy mieć czas?
A Mati bez nas poleciał. <laughs> Jaki gej, bez nas poleciał.
Jakie debile.
Po poleciałeś bez nas, a my mieliśmy rzeczy.
Jaki gej poleciał bez nas.
Ja wam powiem, że ja, ja stałem tutaj. Ja tutaj stałem, te drzwi się same zamknęły, ja odlatywałem. Najlepsze jest to, że ja wyszedłem Fire Entrance'em, bo się zesrałem, bo ten gówno tam było. Ja patrzę, wychodzę, a tu kurde jakieś stwory gigantyczne.
Masz autyzm, ja kończę na razie. To elo.
Czemu kończysz? Czemu kończysz? Halo. A, wyszedł sobie. Brr. Ile my mamy tutaj tak naprawdę? czterdzieści dwa. Potrzebujemy dwieście trzydzieści pięć. Brr.
No to...
Brr. Brr. On wyszedł? Naprawdę?
Tak.
Bro, musimy kończyć w dwójkę. A ja sobie zdechłem. A nie, nie zdechłem, ale straciłem itemy. Naprawdę, my tylko tracimy kasy na tym. Czemu ja tu dalej słyszę tą muzykę? A, już nie...
Gościu! A to! Gościu!
Z zostaw, zostaw, zostaw! To waż, to jest na, to zajmuje potem całe ręce. Tu jest zamknięte.
Śrubkę mam.
Boże jedyny, weź uspokój tam coś w tle.
Nie wiem, weź. Śrubka jeszcze tu jest.
Nie wiem, co to był za dźwięk, ale mi się absolutnie nie podobał.
Złość.
Mógłbyś?
Nie.
Tu były zamknięte drzwi wcześniej.
Ja chcę z nią.
O kurde! Ha! Pomóż mi! A! Pomóż mi! No, dupa. Zbierz itemy ze mnie. Eee, coś mnie zabiło. Okej. O. Eee, Okej, okej. On jest obsrany w chuj. On jest obsrany w chuj.
Przebił się.
O, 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 o. <laughs> Co cię zabiło?
Ja pierdzielę.
Coś cię zabiło. A mi coś jakiś, mi, mi jakiś pasożyt na łeb skoczy.
Ty. No właśnie widziałem. I tak patrzę, kurde nie, zaraz coś na niego skoczy. Ciu!
O nie.
Najgorzej. A to był ostatni chyba dzień.
No, no chyba, nie, no, no chyba.
Ale...
Tak.
Nie, one day left.
Żegnam.
A, no, zero days left. To musimy zawieźć to, co mamy, a nie mamy totalnie nic.
Żegnam.
Eee, wiesz co? Mam pomysł, lecimy tam im dać nic totalne.
Kurde.
<laughs> Dzwoń dalej, dzwoń dalej!
Myślałem... Ty, debilu, jak ty zginąłeś?
Ja spadłem w, prze, w przepaść.
Ja muszę obejrzeć ten odcinek.
<laughs> O.
Zaraz pójdę.
Patrz to.
Ci dwaj debile co sobie tam rzucają.
Nie! Dobra, to by było na tyle z Lethal Company na razie. Widzimy się w następnym odcinku. No cóż, bajo jajo!